Adrian Kowarzyk, witam Państwa w studiu Polskiej Agencji Prasowej. Dziś Państwa i moim gościem jest pan Bogusław Chrabota, redaktor naczelny Rzeczpospolitej, wiceprezes Izby Wydawców Prasy, a także wiceprezes Europejskiego Stowarzyszenia Wydawców Prasy. Dzień dobry.
Witam Państwa, dzień dobry.
Wczoraj odbył się swoisty okrągły stół wydawców mediów z premierem Donaldem Tuskiem i przedstawicielami rządu. Tematem były zmiany w prawie autorskim. Czy zapowiedź powstania rządowej grupy złożonej też z przedstawicieli wydawców odbiera pan jako taki swoisty krok w tył i przyznanie, że tutaj szeroka dyskusja jest potrzebna i nieodzowna?
Stół był kwadratowy, nieokrągły i uważam, że to jest krok do przodu, a nie w tył, ponieważ myślę, że to, co najważniejsze z tego wczorajszego spotkania, to to, że premier dowiedział się o realnych problemach, jakie są między nami a big techami. Mam wrażenie, że w natłoku różnych innych obowiązków nie był dostatecznie poinformowany ani o skali problemu, ani o detalach, czyli o realnych problemach, z którymi się zderzamy. I o ile przed tym spotkaniem właściwie zakładano, że ta nowelizacja zostanie wprowadzona w tym cyklu politycznym, czyli do końca lipca, w niezmienionym kształcie, a potem jesienią ewentualnie rozpoczniemy pracę nad nowelizacją już prawa autorskiego tout court w całości, rzekłbym, to wiemy, że będzie inaczej. To znaczy w trybie pilnym został powołany zespół, już istnieje ten zespół, już jest znany z imion i nazwisk. Są to fachowcy, nie politycy, nie działacze, nie wydawcy, tylko prawnicy nasi, którzy już rozpoczęli dzisiaj pracę z odpowiednią grupą w Ministerstwie Kultury i myślę sobie, że to zobowiązanie pana premiera wczoraj, że w tym cyklu politycznym, czyli do końca lipca, mamy przed sobą jeszcze posiedzenie Senackiej Komisji, potem głosowanie w Senacie, potem głosowanie w Sejmie. Część z tych naszych postulatów może przy znalezieniu bardzo szybko skonstruowanych, ale dających też gwarancję efektywności przepisów, że to już wejdzie do tej części legislacji o prawie autorskim, która będzie uchwalana teraz i podpisywana, mam nadzieję, przez pana prezydenta.
To do samej legislacji jeszcze dojdziemy. Pytanie, powiedział pan, że grupa robocza już pracuje. Rozumiem, że w tej chwili zaczęła pracę, bo zapowiedzi były rzeczywiście, że dzisiaj prace ruszają z kopyta, bo czasu jest niewiele. To jest kilkanaście dni właściwie.
No, nie wiem, czy już panowie siedzą razem, czy będą siedzieć za chwilę. Ja wczoraj wieczorem brałem udział w ustalaniu nazwisk i reprezentacji. Są to trzy świetnie znane nam wydawcom osoby, bardzo kompetentne, znające rozwiązania i polskie, i europejskie. I mam nadzieję, że skoro już dzień się zaczął, to a w urzędach państwowych nawet sporo temu, to ta grupa już pracuje.
To może w takim razie przejdźmy do rzeczy. Jakby pan mógł wytłumaczyć w prostych, żołnierskich słowach, choć to nie jest łatwe, o co właściwie chodzi mediom i wydawcom? Dlaczego uważają, że media mogą być zagłodzone przez duże platformy cyfrowe? Dlaczego to może być ich śmierć, jeżeli legislacja nie nadąży, jeżeli się odpowiednio nie zareaguje?
W żołnierskich słowach to może nie, spróbuję to powiedzieć po ludzku i do laików, chociaż to wszystko język prawniczy i problemy, które przed nami stoją, to są problemy prawnicze. No ale dobrze, najkrócej. Biegnie czas, a my jesteśmy systematycznie okradani z naszej treści przez big techy. Generalną zasadą jest taką, że jak ktoś wyprodukuje jakieś dzieło i stoi za tym praca i dziennikarzy, i wydawcy, to powinno to być rekompensowane. I takie przepisy wprowadza implementowana do polskiego prawa, opóźniona o parę lat, 3 lata dokładnie, dyrektywa, z tym, że te przepisy nie są precyzyjne. Na przykład wprowadzają kategorię praw pokrewnych, ale co do tantiem za te prawa wprowadzają zasadę taką, że OZZ-y czy wydawnictwa, czy indywidualni ludzie dogadują się indywidualnie z big techami. I nie ma tutaj ani sprecyzowanego terminu, jak szybko mają się dogadać, a poza tym co się wydarzy po tym, jak się nie dogadają. Czyli mówiąc krótko, jeśli ktoś zalega z pieniędzmi wobec jednej ze stron, to druga strona nie ma tak naprawdę możliwości instytucjonalnego przymuszenia tej pierwszej strony do zapłacenia i te negocjacje mogą trwać ad infinitum, w nieskończoność. Co prawda niektórzy nasi partnerzy z big techów, tutaj wyróżniam pozytywnie Google, zapowiedziały lojalne zastosowanie się do tych przepisów, no ale zawsze pozostanie kwestia tego, czy zaproponowane kwoty będą dla nas odpowiednie. To dotyczy, jak powiedziałem, praw pokrewnych, czyli praw wydawców do tego, iżby mieli rekompensatę za to, ile wkładają środków, pieniędzy w utrzymanie zespołów dziennikarskich, które produkują treści. I nam oczywiście zależy na czasie. Dlaczego? Dlatego, że te budżety reklamowe, z których żyliśmy, zarówno jako prasa papierowa, jak i polskie media cyfrowe, one bardzo szybko dryfują, odpływają do big techów. Dzisiaj big techy mają, szacuje się, między 60 a 70% polskiego rynku reklamowego w internecie, co powoduje poważne problemy. My musimy zwalniać ludzi, walczymy o utrzymanie przychodowości naszych firm, redukujemy zatrudnienie, musimy zwalniać ludzi. I to dotyczy większych ogólnopolskich mediów, natomiast mniejsze polskie media po prostu padają i I myślę sobie, że bez takiego, po pierwsze współczucia państwa, po wtóre wprowadzenia środowiska prawnego, które da im rekompensatę za produkowane przez nich treści, to po prostu one się wysypią i za chwilę ich nie będzie. A ja to zresztą wczoraj wyraźnie mówiłem na tym spotkaniu z premierem i znalazłem z jego strony zrozumienie. My jesteśmy jako media, także lokalne, nie tylko centralne, krwiobiegiem demokracji. To my otwieramy debatę publiczną, właśnie niezależne, wolne media, dzięki której odbywają się procedury demokratyczne z wymianą władzy, z kontrolą władzy i tak dalej, i tak dalej. I demokratyczni politycy to rozumieją i powinni to wspierać. Ja myślę, że konkluzją tego wczorajszego spotkania z panem premierem jest to, że on to i zrozumiał, i popiera, i właściwie nie ma różnicy zdań w tej sprawie między nami. W związku z tym to było bardzo cenne spotkanie.
Premier potwierdzał, że rozumie i jest z wydawcami mediów na 100%. Pytanie, jakie bezpieczniki powinny być zawarte w tych nowych zapisach? Czy właśnie chodzi o arbitraż, konkretne terminy, aby nie doszło do takiej sytuacji, że te przepisy i tak będą omijane przez tych gigantów, bo wiadomo, często można znaleźć jakąś furtkę, jeżeli się dobrze nie zabezpieczymy.
Dysproporcje sił są gigantyczne. No, można powiedzieć, że te największe organizacje big techy mają czasami budżet czy wartość giełdową wartą, nie wiem, połowy PKB dużego państwa, prawda? To nikt mały w relacji z nimi, zważywszy na środki lobbingowe, jakimi dysponują prawników, etc., czy fundusze, nie jest w stanie w ogóle wygrać. Co więcej, to są najczęściej firmy amerykańskie, które są pod parasolem rządu amerykańskiego, który to rząd jest gwarantem naszego bezpieczeństwa polskiego. W związku z tym sytuacja jest jeszcze bardziej skomplikowana, ponieważ Amerykanie mają instrumenty, żeby bronić własne biznesy w Polsce. Natomiast ja myślę sobie, że oczywiste jest i dla wszystkich, że miejsce na tej scenie, na tym rynku medialnym w Polsce powinno być i dla big techów, i dla nas. My powinniśmy po prostu mieć udział, skromny, ale sprawiedliwy udział w ich reklamie, która jest związana czy asygnowana z naszymi treściami przez nas im udostępnianymi. I to jest początek tak naprawdę problemu, bo za chwilę wejdzie w życie kolejna faza radykalnej zmiany na rynku cyfrowym, mianowicie sztuczna inteligencja, która ten rynek przeorze. No, znam ekspertów, którzy twierdzą, że z perspektywy rynków medialnych wprowadzenie czy upowszechnienie technologii AI, czyli sztucznej inteligencji, będzie większą zmianą niż w ogóle wprowadzenie internetu. W związku z tym
Obiecuję, że do sztucznej inteligencji jeszcze króciutko wrócimy, ale
My musimy wypracować instrumenty obronne, my musimy wypracować kadry eksperckie i w Europie, i w państwie polskim, żeby w ogóle rozumiały, z czym mamy do czynienia, zbudowały instrumenty ochrony i myślę, że pomysłów już jest wiele, chociaż tak naprawdę wyzwania nas przerastają dzisiaj. To są Himalaje wyzwań w porównaniu z tym, co mieliśmy 5 czy 6 lat temu.
To jakie warto podpatrzeć rozwiązania implementacji choćby tej dyrektywy z innych krajów europejskich?
Dobrze, więc ja może powiem o dwóch najważniejszych sprawach.
Mhm.
Jedna sprawa to jest kwestia tej mediacji, czyli instytucji, która zamknie, kiedy będzie trzeba, w określonym terminie, zapisanym w prawie, negocjacje pomiędzy stronami w sprawie praw pokrewnych. I tutaj pomysłów jest wiele. Myśmy zgłosili propozycję, żeby to był UOKiK, który w pewnym momencie w wypadku przedłużania się sporu o wynagrodzenia w formie tantiem wejdzie w to i wyznaczy taką kwotę. No, tych pomysłów jest wiele, bo to nie musi być UOKiK, to może być na przykład jakaś komisja arbitrażowa czy przy Ministerstwie Kultury, przy Komisji Prawa Autorskiego, czy Forum Prawa Autorskiego, które będzie powołane. To niekoniecznie musi być wielka instytucja, ale która będzie, już samo jej istnienie będzie gwarancją tego, że będzie przymus kończenia negocjacji. A jeśli one będą kończyły się brakiem porozumienia, to ona będzie wchodziła wtedy i rozstrzygała pomiędzy spór pomiędzy nami a big techami w sprawie i form, i czasu, i wartości płatności. I to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz równie ważna to to, żeby nasze treści prasowe były równie mocno chronione i tantiemizowane jak utwory audiowizualne na portalach takich jak Twitter, Facebook, YouTube czy TikTok, prawda? Te dotychczasowe przepisy dyrektywy producentom audio-wideo, kontentu muzycznego czy filmowego taką ochronę dawały i zmuszają do płacenia określonych, no znowu niewielkich, przecież nie mówimy o wielkich kwotach, wytwórcom ze strony portali. No, materiał prasowy został wykluczony z tego i my walczymy o to, żeby był tak samo chroniony jak utwory audiowizualne. I to są dwie najważniejsze sprawy, które stoją tutaj między nami i no, w tych właśnie sprawach rozmawialiśmy wczoraj z premierem i w obu chyba znaleźliśmy jakieś zrozumienie i jakiś zaczyn myślenia o przyszłości.
Było o dziennikarzach, big techach. Już prawie na koniec chciałbym odwrócić nieco spojrzenie. Jak pan uważa, obywatele, czytelnicy internetu, prasy rozumieją, o co chodzi w tej całej sprawie, rozumieją, o co chodzi mediom, po co ten protest i jaki jest dziś wizerunek mediów w oczach Polaków?
Ja nie wiem, no ja staram się wiele na ten temat mówić, tłumaczyć. Jestem obecny na różnych antenach polskich mediów. Mówiąc krótko, Polacy są przyzwyczajeni do tego, że uzyskują wszystko za darmo. I to jest taki pierwotny błąd polskiego systemu medialnego w internecie, ponieważ portale, głównie właśnie Onet, Wirtualna Polska, dostarczały materiały za darmo. To jakby za tym nie szła żadna wartość, tak? A metodą z kolei finansowania tych portali była reklama. Teraz one są w problemie, dlatego że reklama odpływa do większych organizmów światowych, globalnych.
To prawda.
I stąd nagle się zreflektowały nasze horyzontalne portale oferujące nieodpłatną informację, że same mogą być w biedzie i stąd nasza solidarność i współpraca. I myślę sobie, że no my nie ustąpimy. Nie ustąpimy dlatego, że po pierwsze chronimy nasze miejsca pracy, po wtóre uważamy, że Polska potrzebuje wymiany informacji na wyższym nieco poziomie niż dyskusja, nie wiem, o kolorze włosów piosenkarki disco polo czy o losach Zenka Martyniuka. Znaczy, to jest nasza praca, która w każdym cywilizowanym kraju jest chroniona, czyli debata o ideach, debata o wartościach, debata o jakości demokracji i tak dalej. To my oferujemy, ta ambitniejsza część prasy, ale tabloidy też w tym są. To nie jest tak, że one są takim elementem systemu medialnego, który można wykluczyć. Także system medialny musi zaspokajać i zadawalać różne, różne potrzeby społeczne i oczywiście są miliony takich ludzi, takich, którzy uważają, że świat się nie skończy, jeśli zniknie Wyborcza, DGP, Polityka czy Rzeczpospolita, ale są tacy, którzy powiedzą, nie, no czegoś nam będzie brakowało, bo właśnie te media, nie inne, dostarczały nam ten rodzaj refleksji, jaka jest potrzebna do dojrzałej obecności w demokracji. One tworzą tą debatę. Debata jest potrzebna, bo to jest istota demokracji.
To na koniec pytanie. Obiecałem pytanie poważne, mówił pan o poważnych treściach. Kiedy sztuczna inteligencja pana zdaniem zastąpi dziennikarzy?
Myślę, że nie zastąpi, dlatego że generatywna sztuczna inteligencja, ona czerpie z baz danych, do których spływają materiały dziennikarskie, ale post factum. My teraz także w Europie pracujemy nad przepisami o ograniczeniu możliwości działania generatywnej sztucznej inteligencji. Po pierwsze w ten sposób, że pozyskiwanie danych do trenowania sztucznej inteligencji będzie płatne na rzecz wydawców i dziennikarzy. Po wtóre ekspozycja będzie musiała być związana z pewną znowu tantiemizacją. A po trzecie, i myślę sobie, że to jest równie ważne, produkty sztucznej inteligencji będą musiały być sygnowane jako wytworzone przez sztuczną inteligencję, żeby człowiek mógł rozpoznać, że za tym stoją ręce żywego człowieka, a za tym bota czy komputera, który syntetyzuje wiedzę pozyskaną z innych źródeł. I jeszcze jedna najważniejsza rzecz. Generatywna sztuczna inteligencja nie sięga w przeszłość. Czyli zawsze będą potrzebni ludzie generujący newsy, bo generatywna sztuczna inteligencja je zasysa, ale one muszą powstać, żeby zostały zassane. Mówiąc krótko, ani dziennikarstwo informacyjne polskich mediów, ani Polska Agencja Prasowa, która generuje newsa, nigdy nie zniknie i nigdy nie zostanie zastąpiona sztuczną inteligencją, bo ta, jak powiedziałem, tylko obrabia bazy danych.
Więc możemy pracować i spać spokojnie, powiedział pan Bogusław Chrabota, redaktor naczelny Rzeczpospolitej. Dziękuję za rozmowę.
Bardzo uprzejmie dziękuję, miłego dnia, do widzenia.
Miłego dnia, do widzenia. Dziękuję również Państwu za udział i zapraszam na kolejne wydanie Studia PAP już jutro o godzinie 10:00.